Chcę coś, drodzy Państwo, powiedzieć też w, w obliczu i kamer, i wszystkich Państwa od siebie, jakie jest moje stanowisko w tej kwestii. W kampanii wyborczej zapytano mnie, czy e, usiądę do stołu z Władimirem Putinem. Odpowiedziałem, że usiądę z każdym do stołu, jeśli tego będzie wymagał interes Rzeczpospolitej Polskiej. Osobiście jestem ścigany przez Władimira Putina i przez Federację Rosyjską, więc nie spieszy mi się do tego, żeby siedzieć i ze zbrodniarzem Putinem, i z reżimem, z przedstawicielem reżimu Łukaszenki. Natomiast jeśli będzie tego wymagał interes państwa polskiego, to jako prezydent Polski jestem do tego gotowy. Z całą pewnością część z państwa dzisiaj nie chciałaby spędzać czasu także ze mną, a ja niekoniecznie chciałbym spędzać, spoglądam na pana marszałka, który kiwa głową, więc tak, wolałbym spędzać czas w innym towarzystwie i z tego co rozumiem pan marszałek także. Natomiast interes bezpieczeństwa państwa polskiego wymaga tego, abyśmy razem siedzieli. I w tym kontekście, drodzy państwo, chciałbym i w tej emocji, żebyście zajęli się także kwestią polskiego przystąpienia bądź nieprzystąpienia do Rady Pokoju.